Jest dłuższa droga nad skrzydłem niż pod skrzydłem, tylko. I jeżeli podstawimy to do tego wzoru, to wychodzi nam, że różnica ciśnień prąd na te czterdzieści metrów kwadratowych skrzydła daje siłę nośną, która uniesie czterdzieści ton. To je robi wrażenie, prawda? Oczywiście musimy y, uwzględnić y, obydwie siły dynamiczne, nie tylko tą wynikającą właśnie y, z prawa Bernoulliego, ta jest zresztą trochę mniejsza, ta siła reakcji jest nieco większa i to są y, głównym źródłem y, siły aerodynamicznej jest właśnie siła reakcji, prawda? Zwróćmy uwagę, że przy przepływie wirowym, prawda, i tak dalej, cały czas mówimy o problemie lawinarnym, sprawa się bardzo komplikuje, są obliczenia bardzo złożone, turbulentne, tu już możemy wykonywać tylko obliczenia przybliżone. Jeszcze, jeszcze raz o tej lepkości, czyli poruszając się w powietrzu jakiś obiekt, czy też w wodzie, podlega sile lepkości. Jak ta siła lepkości wygląda, czy jak, w jaki sposób można ją przedstawić? Ona jest proporcjonalna do prędkości. Zatem pytanie jest takie, dlaczego spadochroniarz, podlegając przyspieszeniu ziemskiemu, nie spada na ziemię z jakąś tam ogromną prędkością i nie rozbija się o ziemię? Bo w którym momencie on przestaje przyspieszać? W tym momencie, w którym siła lepkości cały czas rośnie z prędkością. I w pewnym momencie ta siła lepkości zrównoważy siłę ciężkości. Te dwie siły będą zrównoważone i od tego czasu spadochroniarz porusza się ze stałą prędkością. Czy kropla deszczu, prawda? Wyobrażacie sobie, gdyby nie było siły lepkości, krople deszczu spadałyby z tak ogromnymi prędkościami, że dziurawiłyby nam dachy. Lepkość jest bardzo ważna. Warto sobie na to zwrócić uwagę. Oczywiście przy pewnych regularnych kształtach możemy obliczyć te współczynniki kształtu i tak dalej i, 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 i przedstawić to całkiem takim yy, ładnym wzorem. Zwróćmy uwagę, że jak się kąpiemy, to mamy nad morzem na przykład, czy gdzieś tam, gdzie są fale i tak dalej, ta fala przelewa się, prawda? Tworzą się takie grzywy. Skąd się biorą te grzywy? To jest właśnie to naprężenie ścinające, prawda? Czyli y, woda y, wskutek siły lepkości trze o powierzchnię y, piasku, no i tam zwalnia, a te górne warstwy wody mają większą prędkość i dlatego prze, przelewa górą i są, tworzą się po prostu grzywy. Mamy współczynniki lepkości, one są stabelaryzowane. Trzeba jeszcze uwzględniać opór aerodynamiczny, prawda? Czyli ta siła unoszenia, jak widać, ma również składową do tyłu, prawda? I składową w górę. Możemy rozłożyć na zasadzie prostopadłościanu, równoległoboku sił i, i, i ta siła jest, sił, jest, jest siła nośna, P Z i P X to jest siła, o, jest siła, która nazywa jest oporem aerodynamicznym.
W oporze aerodynamicznym wyróżniamy dwie składowe, czyli opór ciśnieniowy i opór tarcia powierzchniowego, prawda? Łącznie przedstawiamy go takim wzorem. Tutaj jest bardzo ciekawa y, ta funkcja, prawda, która zależy od współczynnika, to jest współczynnik oporu aerodynamicznego, ta funkcja F y, też się to tabelaryzuje, natomiast najważniejsza jest ta liczba, która tam jest pod y, argumentem tej funkcji, nazywa się liczbą Reynoldsa. Ta liczba Reynoldsa jest bezwymiarową, odpowiednikiem bezwymiarowej prędkości. I to w sposób taki ustalony, jednorodny można analizować różne ośrodki właśnie podając liczbę Reynoldsa. To jest lepszy współczynnik uwzględniający od razu lepkość niż sama prędkość, prawda? To nam jeszcze za dużo nie mówi. Aerody, opór aerodynamiczny oczywiście przedstawia się w ten sposób, tak jak mówiliśmy, z tym współczynnikiem i, i jako właśnie iloczyn tego współczynnika oraz oczywiście yy, przekroju czołowego opływanego ciała, prawda? Te współczynniki są stabelaryzowane. I teraz yy, w ostatniej części tego mojego wykładu chcielibyśmy przyjrzeć się yy, katastrofie smoleńskiej oczami fizyka. Czyli my nie będziemy się tutaj wchodzić w kompetencje prokuratury, ale po prostu zadamy pytanie. Pierwsze pytanie nasuwa się następujące. To są oczywiście zdjęcia z raportów Komisji Badania Wypadków Lotniczych Lotnictwa Polskiego, obecnie kierowaną przez doktora Mariana Laska, doktora inżyniera, a poprzednio przez yy, pana ministra Jerzego Millera, prawda? Zwana popularnie Komisją Millera. Prawda? Jeżeli samolot upadł odwrócony, to dlaczego przód stoi na kołach, prawda? Tutaj mamy dalszą część tego samolotu, która też stoi na kołach. Zwróćmy uwagę, że to jest tutaj ten element, prawda? Dalej my pytamy, na to pytanie nie mamy odpowiedzi, prawda? Część tego samolotu jest odwrócona, ale brak tu kadłuba. To tutaj widać, prawda? Która to jest część, bo mamy tutaj ten samolot też z raportu M A K, a zdjęcie tutaj wziąłem akurat z, z prezentacji doktora Sławickiego. W otwartym dostępie każdy może tam sobie zajrzeć. To jest zdjęcie, które pokazuje, w jaki sposób były rozłożone yy, szczątki tego samolotu, elementy tego samolotu po katastrofie. Jak widzieliśmy w poniedziałek, yy, pan profesor Jacek Rońda z Uniwersytetu, yy, z Akademii Górniczo-Hutniczej kwestionował, twierdząc, że te przedstawione tutaj były inne dzień wcześniej, ale my się chyba na tym tutaj nie skupimy. Natomiast najważniejsze jest to, że ta konkluzja, która jest na stronie siedemnastej umieszczona, że samolot został całkowicie zniszczony w wyniku zderzenia z ziemią. Prawda? Taki jest wynik pracy zespołu i oczywiście my go przyjmujemy, ale stawiamy pytanie jako fizycy, prawda? Trzecia zasada dynamiki Newtona. Jeżeli samolot oddziaływał na Ziemię, Ziemia oddziaływała na samolot, prawda? Ziemia oddziaływała na samolot i go zniszczyła, samolot oddziaływał na Ziemię. Gdzie tu jest zniszczenie Ziemi?
Nie ma słyn krateru, który powinien się tutaj pojawić, prawda? Zdjęcie jest wystarczająco obszerne, prawda? Zdjęcie na stronie sześćdziesiątej ósmej umieszczone, zresztą można więcej zdjęć zobaczyć z bliższej i dalszej odległości. Mnóstwo zdjęć, bardzo dobrze są ilustrowane zdjęciami te raporty zarówno M A K u, jak i Komisji Badania Wypadków Lotniczych. Prawda? Czyli samolot został całkowicie zniszczony, to jest akcja, prawda? Z trzeciej zasady dynamiki mamy reakcję skierowaną przeciwnie. Powinien powstać krater. Mamy tutaj przez pana profesora Roberta Janda, to jest Federal Highway Administration U S A, czyli powiedzielibyśmy tam y, administracja federalna y, autostrad Stanów Zjednoczonych, który przy pomocy z pewnym zapasem, nawet bardziej zwięzły grunt badał i tak dalej, pokazywał, że jeżeli samolot upadnie kołami do dołu, to wówczas tworzy się bardzo głęboki krater, nieco krótszy, prawda? Natomiast jak upadnie kołami do góry, wówczas utworzy się bardzo długi lej. Ten krater powinien mieć co najmniej dwa metry głębokości i du- być dużo dłuższy niż samolot. To w tych symulacjach oczywiście można, badając różne kąty upadku i tak dalej, można to wyliczyć, prawda? Wiedząc, z jaką prędkością poruszał się samolot. I, i teraz pytanie jest takie, dlaczego na licznych zdjęciach w raportach M A K i K B W L L P brak śladu tego krateru? My zadajemy pytanie i na te pytania powinniśmy doczekać się odpowiedzi. Pamiętajmy o tym, że budujemy społeczeństwo oparte na wiedzy, prawda? I to zobowiązuje, prawda? Mówimy w tej chwili o, o podstawowych y, fundamentach jakby społeczeństwa europejskiego. To jest środek tego kadłuba, prawda, który jest odwrócony, skrzydła leżą osobno, jak już widzieliśmy na tym poprzednim slajdzie. Proszę zwrócić uwagę, tutaj po lewej stronie jest prawa ściana samolotu, po prawej stronie jest lewa, bo jest odwrócona, prawda? Yy, I to jest tu, tu, tu gdzieś jest ten, ten, to, co my tutaj widzimy na przodzie, to jest gdzieś w tym miejscu samolotu. I teraz pytanie jest takie. Skoro samolot został rzeczywiście, yy, upadł yy, kołami do góry, wówczas wszystkie symulacje pokazują, że ściany powinny zostać przygniecione przez podłogę. Jakiś tam fragment będzie zawsze wystawał, ale ściana przynajmniej z jednej strony w całości jest przykryta przez podłogę. Tu widzimy, obydwie ściany są wydmuchnięte na zewnątrz i dlatego pytamy, dlaczego ściany obydwie są wywinięte na zewnątrz? Da-, pojawiają się następne pytania. Co stało się z podłogą? Gdzie są potężne media, które były w tym wypadku tutaj w górnej części pod podłogą? Skoro te zachowały się te fragmenty, do których były zamocowane, prawda, w całości, co się stało z podłogą i z elementami, które tam były pod nią?
Proszę Państwa, nie wyczerpiemy tematu, mieliśmy tylko zadać pytanie. Konferencja odbyła się dwudziestego drugiego października ubiegłego roku. To jest forum dla interdyscyplinarnych badań dotyczących mechaniki lotu i mechaniki zniszczenia samolotu Tu sto pięćdziesiąt cztery M w katastrofie smoleńskiej. Materiały są dostępne w stronę na stronie. Zwracam uwagę na osiągnięcia tej konferencji. Było trzydzieści referatów i właśnie dzisiaj ukazała się publikacja tych wyników. To jest to, czego się tam profesor Arcimowicz w różnych miejscach domaga od nas, żebyśmy opublikowali te wyniki. Wyniki właśnie się ukazały w formie publikacji naukowych zrecenzowanych, prawda? Profesor Binienda referował te wyniki na, na tej tutaj konferencji American Society of Civil Engineers, będąc właśnie uhonorowanym nagrodą tej organizacji, prawda, w dwa tysiące jedenastym roku. Jedna osoba na całym świecie otrzymuje taką nagrodę na rok, prawda, więc to było uhonorowanie. Więc te wyniki są opublikowane. Jest do czego się odnieść, prawda? Pytania zostały zadane w przestrzeni publicznej. Stwierdziliśmy, że istnieją inne racjonalne wyjaśnienia przebiegu katastrofy niż podaje wersja oficjalna. Że możliwe, e, że rozwinęliśmy niesamowite badania e, i zintegrowaliśmy środowisko naukowe bez jakiegokolwiek wsparcia ze strony oficjalnej, ze strony czynników oficjalnych. Wyłącznie własnym sumptem naukowców. sto dwudziestu profesorów z pięciu krajów. Czego chcemy? Chcemy, żeby stanąć w prawdzie w katastrofie smoleńskiej. I to jest to, co chciałem Państwu dzisiaj przekazać. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszamy oczywiście do studiowania na naszym wydziale. Można się tych, tych treści tutaj nauczyć, być takim ekspertem. Wykłady otwarte, festiwal, Noc Naukowców. To oczywiście wszystko dla Was.
Panie profesorze, tutaj nie będziemy pana. Teraz moja mój fotograf przyjdzie.
Bardzo proszę. Pozwolicie, że będę siedział.
No pamię, pamiętnie, nie, nie pani. Panowie z tyłu, fotograf z tą drogą.
Możemy rozmawiać jednocześnie w miejscu.
Tak?
Proszę?
To zapraszamy. Chyba pani zna.
Może spotkamy.
A Tej strony bardziej. Dokumentacja. Dziękujemy serdecznie. Życzę dużo zdrowia Tobie w sieci. Bardzo fajny był wykład, konkretny.
Staramy się ilustrować doświadczenia.
A moja klasa tego coś tego takiego.
No zapraszam.